Moi drodzy, w związku z, z tą dziwną histerią wywołaną wirusem, postanowiliśmy w naszym zborze, aby zafunkcjonował taki wirtualny magazyn środków czystości i żywności. Możecie, i tu głównie do członków naszego zboru, zboru się zwracam, do przyjaciół, ale w tym mogą wziąć udział wszyscy ludzie. Możecie zadeklarować wirtualnie, ponieważ to, co zadeklarujecie, i tak pozostanie u was. Typu, nie wiem, cukier, mąka, jakieś tam konserwy. Do dyspozycji tym, którzy po pierwsze nie zwariowali, ale albo są starsi już, albo po prostu są biedniejsi i no niestety nie są w stanie zrobić jakichś szczególnych zapasów. Jeżeli się okaże, że ta histeria będzie trwała trochę dłużej, to tacy ludzie mogą mieć jakieś problemy. Ale my, wierzący ludzie, zgodnie z tym, czego uczy Słowo Boże, mamy bardziej dbać o innych wierzących niż o siebie. Dlatego chcemy tą inicjatywę podjąć. Proszę, abyście zgłaszali te swoje e, możliwe do oddania produkty na mail mój czy Maćka i Maćka Stępnia oczywiście. I w ten sposób stworzymy jakiś magazyn, może chociaż magazyn, magazynik mały, z którego będzie można czerpać wtedy, kiedy naprawdę ktoś będzie w potrzebie. Słuchajcie, to naprawdę jest test też na nasze chrześcijaństwo. Nie możemy myśleć tylko o sobie. Ja dostaję informacje z różnych stron Polski, że pastorzy zamykają szkółki, zamykają zbory, odwołują różnego rodzaju inicjatywy, które miały się odbywać w tym czasie. Ludzie sami piszą, że to jest jakieś szaleństwo. Słuchajcie, albo my wierzymy w Boga cudów, albo dajmy sobie spokój. Nie wygłupiajmy się. Ja wierzę w Boga cudów i dlatego nie szaleję, nie wykupiłem całej Biedronki, która jest niedaleko mnie. Natomiast są ludzie, którzy naprawdę będą potrzebowali naszej pomocy, jeśli to będzie dłużej trwało. Mówię, myślę głównie o ludziach starszych, myślę o głównie, głównie o ludziach chorych, którzy być może nie byli w stanie sobie po prostu zrobić jakichś zakupów. Tak więc proszę Was, abyście zareagowali na to pozytywnie. Jeszcze raz mówię, to jest głównie skierowane do członków naszej społeczności, przyjaciół naszego zboru, ale mogą w tym wziąć udział wszyscy, którzy chcieliby. Oni też oczywiście będą pierwszymi, którzy, jeśli będą mieli potrzeby, to w stosunku do nich zostanie skierowana jakaś pomoc.
Niech Bóg nas błogosławi. Trzymajmy się w pełni wiary, w pełni miłości. Niech każdy z nas daje się prowadzić Duchowi Świętemu, a przetrwamy ten, to szaleństwo, które jest naprawdę z piekła rodem. Amen.